No serio, no, no, no nigdy tak nie miałem. Włączył mi się telefon. Nie wiem dlaczego. Nie. Tysiąc, mam tysiąc. Proszę. Nie. Dlaczego? By wam się podobał film, kiedy będą komentarze włączone. Bo ja nie wiem. Po prostu nie wiem. U. Skoczyłem. Czy ja dygiem? Czy ja już dy... Nie. Jeszcze nie. Co jest? A, to, to chodzi, dobra. Tu jest win. Skaczę prosto na to. Jest. Fantastycznie skoczyłem. Nie skoczyłem na to, nie. To już jest na dwa wina. Na dwa. Na dwa to ja mogę mieć... To jest, wiecie, o czym myślę? O tym, że mogę też kupić sobie buksy. A tak nie mogę.
Bombardiro crocodilo.
I nie! Tak wygląda, bo będzie tylko kill. Wychodzę z tej gry. Wychodzę. On tak wygląda. No. Bo nie jest podobny. W zasadzie tung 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 za chujem. A ja chodzę z Bombardiro Krokodila, to w ogóle... On chodzi! On chodzi! Kiedy on chodzi? O. No. Przejdę to za pierwszym. Ale je, jeszcze to zobaczycie. Nie, nie, nie rozumiem tego Robloxa. Tu jest napisane, że za dziesięć Robuxów. A tam, na dole troszkę, jest za czternaście. To jest za ile? To, to za dziesięć czy, czy, czy za czternaście?
Nie. Kup za Robuxy. Dobra. Dawin, o. O, o. Ej, czego w ogóle mam? Tak, mam go. Za ile on? Za trzy. Za trzy to nawet nie wiem, czemu to teraz. O, lel. Ile on daje? sto pięćdziesiąt na sekundę. No, trzy. To ile można mieć? Do czterech, no to ideał. Trzy. Um, no. Dobra, to jest o jedenaście mam. Są, są trzy. Tak, to są te, to są te trzy jeszcze. Jak, jak dobiję te trzy, to będę miał... A... Co? Co? Wszystko zrobiłem? Nie. Jest kolejny świat. Ciekawe, gdzie kolejny świat. Możemy dodać, że do kolejnego świata. Gdzie dostanę pucharki? Co, co, co? Co? Ściany. Ściany to mogę ci... O nie, a coś tu jest. A wyś... Ej, tam coś jest. Wiem, o co tu chodzi już. Wiem, o co tu chodzi. Ale nie wiem, jak to zrobić. Dobra, mam. Mam to. Mam to. Widzicie, w ograniczenia i tak to będę miał. Nie, to jest zbyt niskie dla mnie.